Vlogmas dzień szósty.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Tu jest, no już jeszcze jest ciemno strasznie.
Cicho, zobacz, czy za ciasteczko śmieszko wypił.
Idź zobaczyć.
Ej, ej, bo...
Ale ma być też.
Tak.
Zobacz.
Nie.
O Jezus.
On wysypał.
Kto to by nie sprzątał?
O nie.
Ale to To Mikołaj wysypał.
Ta, czy to jest śnieg?
Mikołaj. Mikołaj.
To chyba śnieg mu wyleciał z tego, z kurtki.
Hmm.
Albo z torby.
No weźcie prezenty.
On nie, on wysypał. On, on wycięty. Czy to jest mój?
Nie, to jest dla Klary.
No, to nie jest fajne.
Domin. Bo ja nie wiem.
To nie jest fajne.
To, to jest chyba Klarci. A ten czerwony jest Jasia chyba.
Ten Jasia?
Wow!
Wypił mleko?
Całe mleko wypił.
Ja to dostałem.
A chodźcie może na kanapę, bo tutaj... Jasiu, proszę trzymaj. Bo tutaj jest pełno tego śniegu.
Ojej.
No, ale to, to nic.
Tata był niegrzeczny.
No właśnie, ja byłem w tym roku niegrzeczny, wiesz?
A czemu? To nie, to nie była Barbie.
Skąd wiesz?
Lamy.
Skąd wiesz, co to jest?
Nie wiem. Ja mam chipami i delkami.
Jezu, ja nie umiem tego otwierać.
No właśnie, musicie zobaczyć, co wam tam Mikołaj dał.
Masz.
No, tam bycie Barbie już.
Już widzisz Barbie?
Bo na ma rzuca tylko. Łap.
Co?
Weź mi po...
Chodź, pomogę ci.
Ja taką chciałam.
No dawaj, musisz mocno ten rozerwać.
Chciałaś taką.
No, jak, jak dużo mam wielu.
Co to jest, Jasiu?
Co to jest? Tak, to to.
To on to, Jasiu to chciał.
Duży mleczek.
Jak mogę kogoś? I ja się tutaj dostałam. Tutaj?
Co to jest, Jasiu?
Mamo, że mamy to! Mamo, tu mamy to! To jest fajne!
Można z tym połączyć.
Mamo, tu mamy to! A kućmy to! A kućmy! A kućmy, mamo!
Okej, zaraz otworzymy, kochanie.
No, co to jest?
Pokaż mi, Jasiu, co masz.
Ja takie chciałam, mamo! Ja takie chciałem.
<laughs>
Oj, chyba Mikołaj was wysłuchał.
Byliście bardzo grzeczni.
Tak.
A tata nie.
To, to nie. <laughs> Tak, bo mama też dostała.
Pójdź.
It's December again. I can't believe it. Whatever happened to the
Cześć kochani, witam Was szóstego grudnia. Dzisiaj mamy Mikołajki. Spadł u nas tak troszeczkę śnieg, znaczy się roztopił na drzewach, tylko go widzę jeszcze, ale przez okno wygląda, jakby <laughs> było mnóstwo śniegu. Może nie mnóstwo, ale jednak trochę tego śniegu, przez to właśnie, że się osadził tak na gałęziach drzew. Ale mi ręka zdrętwiała, leżałam przed chwilą i mi ręka zdrętwiała. E, słuchajcie, pamiętacie, parę dni temu miałam problemy z oczami, z okiem, w sumie jednym, tym. Dzisiaj przerzuciło mi się na to oko. Po prostu nie mogłam otworzyć rano tego oka, e, ale nie boli mnie, tak jak bolało mnie to drugie. Nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia, czy powinnam pójść do lekarza z tym, czy co. Przechodzi dosyć szybko, więc, więc wydaje mi się, że jest po prostu ok. Mam chyba obniżoną odporność i tyle. Wiadomo, w ciąży to można wszystko złapać po prostu. E, no, ale witam Was, kochani, w, w kolejnym vlogu. Dominik już poszedł do pracy, mieliśmy dziś taki e, spokojny dzień, poranek. No, cały dzień tam do piętnastej, dopóki Dominik nie poszedł właśnie do pracy, teraz jest piętnasta. Tak, piętnasta zero jeden, niedawno wyszedł. E, leżeliśmy sobie, oglądaliśmy, zjedliśmy, no i tak minął nam ten dzień wspólny, <laughs> przynajmniej połowa, a za chwilkę wyruszam z domu i jadę po moje dzieciaczki, bo trzeba ich odebrać z przedszkola. No i pewnie spędzimy dzień na zabawie mm, zabawkami. Dajcie znać, jak tam wasze prezenty mikołajkowe. <laughs> Czy coś dostaliście, albo co dostały wasze dzieciaki. Um, Nasze dzieciaki chyba były zadowolone. Bałam się właśnie, czy będą, ale byli, więc bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, ale <laughs> powiem Wam, że noc to była tragiczna. <laughs> Po prostu co chwilę, nie mo- wieczorem wczoraj, jak Dominik przyszedł z pracy, to ja zdążyłam zjeść tylko tą sałatkę, nawet nie mogliśmy oglądać sobie serialu, nic, posiedzieć, bo Jaś się obudził i on koniecznie chciał iść do salonu e, i czekać na świętego Mikołaja. On płakał, że nie chce spać, więc musiałam go wziąć do swojego łóżka. Zaraz Klara <laughs> się obudziła, że ona się boi spać sama w łóżku, bo ma przyjść Mikołaj. Jak się tak o tym pomyśli, to w sumie to jest trochę przerażające. <laughs> Rzeczywiście, też się kiedyś tego bałam, że śpię sama, jakiś starszy pan z siwą brodą ma przychodzić do mnie, do pokoju. Co z tego, że przynosi prezenty? Trochę to przerażające. <laughs> No, więc yy, wzięłam ich do siebie i po prostu już wtedy utknęłam w tym łóżku. Nie mogłam wstać, ruszyć się nic, bo po prostu oni zaraz się budzili. Więc poszliśmy bardzo szybko spać. Jak na nas oczywiście, bo to była dwudziesta trzecia. <laughs> A my chodzimy gdzieś tak o pierwszej, więc dwudziesta trzecia to jest bardzo szybko jak na nas. No i, i po prostu Dominik też mówi, że później Jasiek się co chwilę budził w nocy. Co chwilę pytał, czy był już Mikołaj, czy jest, są prezenty i tak dalej. A my musieliśmy go przytrzymywać w łóżku, bo jakby się okazało, że prezenty już są, że Mikołaj już był, to wiecie, jaki byłby dramat w nocy. <laughs> Nie poszliby spać. Oj nie, poszliby spać. I nasza noc by się skończyła powiedzmy o drugiej. A do przedszkola przecież trzeba wstać. No i jakoś funkcjonować następnego dnia. Więc tak to u nas wyglądało. No ale tak. Zobaczymy zaraz. Znowu pada śnieg? Nie, wydawało mi się. Mam nadzieję, że nie będzie padał, bo wiecie. Idę odebrać dzieciaki, więc może padać jak wrócę.
Rest of the year.
<laughs>
It went by so fast, I
Ja dopiero. Mama, ja wiem, ja wiem, ja.
Tak, osiemnaście. Co ty wiesz?
To jedziemy.
Sześć, kochanie, tak, ale bardzo dobrze.
Sześć.
Bardzo dobrze pokazałeś na sześć.
Tu nie ma.
Misiu, ale teraz sześć, to jest pięć, a my szukamy sześć. Już jesteśmy dzieciaczkami w domu, jak widać.
barely did see it. Now I'm calling all angels high. If you are there, help me
No i co teraz? Pokaż. Wow! Brawo, Jasiu.
To tak się robi, to tak się robi.
Tak, tak się robi.
find the Christmas spirit again.
The Christmas spirit again.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie siódmego grudnia. Niestety muszę połączyć te dwa dni ze sobą, dlatego że wczoraj jak wróciłam z dzieciakami do domu, pobawiłam się z nimi i tak mi po prostu siły odeszły, że no stwierdziłam, nie nagrywam, bo <laughs> nie ma sensu wam marudzić, nie o to w tym chodzi, nie miałam siły, energii i w ogóle nic nie miałam, po prostu chciałam ich jak najszybciej położyć spać, a po czym się poszłam sama położyć. E, I tak zaległam w łóżku, Dominik przyszedł, <laughs> dał mi jeść, bo normalnie nie miałam na nic ochoty do jedzenia. Um, zjadłam kanapkę, tylko po to, żeby nie zwymiotować z głodu. <laughs> Wybaczcie. E, no dzisiaj rano obudziłam się, też nie najlepiej się czułam, <coughs> ale już jest lepiej. Już się trochę lepiej czuję. E, musi mi do jutra przejść, musi po prostu, bo ja jutro mam wizytę u ginekologa, na którą muszę iść, więc, um, więc tak. Uff, zadyszka mnie już łapie ciążowa, wybaczcie. No, a teraz czekam właśnie na jedzonko, bo jest godzina trzynasta i ja nie mam nic do jedzenia w domu, kompletnie nic, więc stwierdziłam, że <laughs> zamówię coś do jedzenia, bo mam ochotę na taki normalny obiad, a naprawdę nie mam siły jechać do sklepu i myślę, że też nie byłoby to <laughs> najmądrzejszym rozwiązaniem jechać teraz do sklepu, kiedy się źle czuję. Chorowanie w ciąży to jest, wiecie, mi nic takiego nie jest jakieś nie wiadomo co, ale po prostu jestem osłabiona ciążowo. No to jeszcze takie osłabienie przeziębieniowe. No tak to jest coraz ciężej, no nie ma co się oszukiwać. No więc zamówiłam i czekam, bo właśnie miałam ochotę na taki normalny jakiś obiad, dobry, nie byle co, więc, więc tak, <laughs> więc czekam sobie z niecierpliwością i burczącym brzuszkiem, córeczką ruszającą się w tym brzuszku, wariującą. Dzisiaj tak wariuję, jak ja mam takie dni, kiedy dużo leżę, właśnie jak dzisiaj, to ona nadrabia za nas <laughs> tego ruchu i ona się rusza o wiele, wiele bardziej niż zazwyczaj. Chociaż ona jest i tak bardzo, bardzo ruchliwym dzieckiem, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie, jak się urodzi. Czy też taka będzie. O, dobra. Uff, idę odpocząć i czekam na jedzonko. A więc taki obiadek dzisiaj. Zabieram się za jedzenie. Ciekawe, czy zjem to na raz, bo ostatnio mam taki mały żołądek, <laughs> że... Ale zobaczymy, jestem strasznie głodna. Wyleję to na siebie, czy nie? <laughs> Ja chyba nożem to powinnam otworzyć, bo ja coś czuję, że ja to wyleję. Lepiej wezmę nóż.
E, e, e. Kurde. Ale ładnie pachnie, o Jezu, jaką ja miałam ochotę na zupę jakąś. O Boże. <laughs> Skończyłam jeść. Już nie mogę, naprawdę bardzo dobre, ale nie dam rady. Przynajmniej zostanie dla Dominika. <laughs> Taka dobra żonka. Ugotuję mu obiad.
Ja wyciągnę.
Czekaj. Dobra, wyciągaj, no. Tam są bombki dla was.
Bo, a, a tam się świeci?
Gdzie ja kocić?
Dobrze.
Tam się świeci?
O,
Tak. Powiesicie sobie na zaraz.
A ja ile będę?
chcę na choinkę.
Proszę.
Chcę na choinkę.
To jest Jaś. Podoba ci się?
Tak.
A to Klara.
A ludzie to jest jeden.
No dla twojej siostry drugiej.
A to zawiążemy?
Tak, mamusia ci zawiąże.
Ale ludzie to...
Pokaż, jak wygląda.
Ja zawiążę.
Ale...
Pokaż, mogę pokazać, jak wygląda? O, tak wygląda.
Moje niebo Kasiu.
No dobrze, nie pokażę twoich. <laughs>
Panie.
Bala tutaj!
No.
Ja to mój udo.
To później tata cię podniesie, ale weź ten, na razie tutaj gdzieś na dole daj. Uważaj, bo się pokale... Z zamkniętymi oczami zawieszają. Pięknie, Klaruś.
Udało mi się!
Pięknie ci się udało, no. Trzeba dalej ubrać.
Chcę to trzymać.
Daj tutaj, dawaj.
Daj trochę niżej.
Niżej, albo tutaj na przykład.
To.
O, jaka piękna.
No.
To, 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 to.
Pokaż, jaka piękna.
Mama, włączysz mi ochronę.
Jaś. To twoje imię. Zaopatrzona w ciepłe skarpety, bo zimno jest, i w gorącą herbatkę. Pięknie pachnącą świeczunię. Czekam właśnie na zebranie co wtorkowe, więc tak spędzę wieczór dzisiejszy. Zebranie się skończyło, więc przenoszę się do łazienki, tam sobie <laughs> przyniosłam też świeczkę. I ostatnio dostałam taką paczkę, niespodziankę, nie spodziewałam się, od właśnie Tołpy. I mam tutaj rzeczy do kąpieli, więc sprawdzę sobie. Tutaj mam jakieś otulające mleczko pod prysznic, kąpiel borowinowa, chyba sobie właśnie to <laughs> zrobię teraz. Um, peeling pod prysznic i kwiaty. Hmm. Wezmę sobie chyba to i to. I jeszcze mam tutaj dwie rzeczy Czyli e, peeling borowinowy od Nowa Biologicznej i sól do kąpieli przed snem, ale nie, <laughs> nie idę tak szybko spać, bo pewnie jeszcze z Dominikiem będziemy oglądać um, serial jakiś albo coś robić, nie wiem. Jest napisane, że to jest do, do wyciszenia, więc ja na razie nie potrzebuję tego wyciszenia. E, mam tam świeczkę, zaraz odpalę sobie jeszcze jakiegoś vlogmasa i poleżę w wannie. Ja powiem wam, że ja leżeć w wannie to nie lubię. <laughs>
That was there from the start. I want that Christmas spirit again. I find myself wandering downtown, window shopping, listening to the sound from some street choir caroling through the air, and the smell of the big Christmas tree in the square. Here comes the Christmas.
Ja już po kąpieli, mąż mi robi... Co mi mąż robi? Kolację. <laughs> W tle leci, lecą milionerzy. Ja chciałam się pochwalić, jaką dostałam piżamkę od męża. <laughs> um, ale mój mąż y, bawi się w okcie.